Usłyszeliśmy wprost od administracji Stanów Zjednoczonych, że ich strategia obejmuje reset z Rosją. Za kilka lat możemy obudzić się w sytuacji, w której wojska rosyjskie będą stacjonowały we Lwowie. To, co jest kluczowe dzisiaj, to szybkie pogłębienie współpracy obronnej z krajami skandynawskimi, ale to, co jest potrzebne także, to pożegnanie się ze złudzeniem, że zawsze przyjedzie kawaleria z drugiej strony oceanu i wszystkie problemy obronne załatwi za nas, bo to już się po prostu może nie wydarzyć. I to nie chodzi o chłodzenie relacji ze Stanami Zjednoczonymi czy o rozgrzewanie takich czy innych sporów czy konfliktów, tylko o elementarny realizm. I wreszcie, czy rząd położył na stole coś, co powinien położyć już od dawna, czyli zmiany traktatowe? Bo przecież my potrzebujemy nowych inwestycji w bardzo wiele przemysłów. Nie tylko w odbudowę zdolności, jeżeli chodzi o produkcję amunicji, nie tylko o chemię, ale także jeżeli chodzi o hutnictwo, także jeżeli chodzi o energetykę, także jeżeli chodzi o przemysł farmaceutyczny. Przecież dzisiaj Polskę można bez jednego pocisku rzucić na kolana, wystarczy odciąć nas od dostępu do substancji czynnych, z których produkuje się leki. Od tego, czy te zasady zostaną zmienione naprawdę, a nie tylko teoretycznie, będzie zależało realnie to, czy za pięć, za siedem lat, kiedy realne stanie się zagrożenie dla polskiej granicy, będziemy odporni.